Cześć! Myślę, że niektórzy z Was doświadczyli stanu, w którym niby się budzicie, nie możecie ani się poruszyć, ani krzyknąć, oddycha się Wam tak ciężko, jakby coś się działo na klatce piersiowej i dosłownie się udusicie. Jest nawet uczucie obecności czegoś, czegoś przerażającego, niewytłumaczalnego. Badania wykazują, że osiem procent ludzi doświadczyło tego stanu. Wszystko to przypomina koszmar, ale czym tak naprawdę jest słowo koszmar samym w sobie? Widzicie, koszmar pochodzi od francuskiego słowa cauchemar. Są to dosłownie dwa słowa zebrane w jedno. Caucher naciskać i mare demon, który siedzi na twojej klatce piersiowej w ciągu nocy. To dosłownie opisuje stan, o którym powiedziałam na początku. Wiele narodowości opisuje takie stworzenie jak mare, ale mogą inaczej wyglądać i inaczej się nazywać. Na przykład w Turcji nazywają go kabus i karabasan, który niepokoi cię w ciągu nocy. W Tajlandii ten duch nazywa się Phiam, który również przygniata cię w trakcie snu. Ta postać wykorzystywana jest w wielu komiksach i filmach. W niektórych miejscach nazywa się je Night Hag, czyli ta sama nocna mara, która paraliżuje cię w trakcie snu. Gdzie indziej inkubus polujący na kobiety lub sukubus pragnący mężczyzn. Te demony dodatkowo chcą wykorzystać cię seksualnie podczas snu, tym samym zabierając twoje zdrowie fizyczne i mentalne lub po prostu cię zabić. Teraz wiemy, że jest to prawdziwa fobia w wielu kulturach. Jest ona opisywana w historiach, które mają tysiące lat. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku powstał pierwszy kliniczny opis tego fenomenu. Opisał go holenderski fizyk. Przedstawił on przypadek kobiety, która często doświadczała go podczas snu. Na terenach Chin, Laos, Wietnamu i Tajlandii jest grupa etniczna, która nazywa się Hmonge. Była to grupa mniejszościowa tłumiona przez azjatyckie rządy. Zaczęli oni uciekać do Ameryki w drugiej połowie dwudziestego wieku. Właśnie wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Wielu młodych i pozornie zdrowych ludzi Hmong zaczęło nagle tajemniczo umierać w trakcie snu zaraz po przyjeździe do Stanów Zjednoczonych. Często doświadczali oni trudności z oddychaniem i intensywnego strachu tuż przed śmiercią. Te zgony były nagłe i niewyjaśnione. To wprawiało ludzi i lekarzy w zakłopotanie. Nawet sekcja zwłok nie pomogła rozwiązać zagadki. Teraz przechodzimy do strasznej części. Ludzie Hmongi szczerze wierzyli, że są prześladowani przez ducha Dab Tsog, który łapie ofiary i zabija podczas snu. To zjawisko zostało nazwane syndromem spontanicznej nocnej śmierci. Właściwie film Koszmar z ulicy Wiązów, w którym był Freddy Krueger, został zainspirowany właśnie tymi wydarzeniami. Więc co? Możemy powiedzieć, że ten fikcyjny film był oparty na faktach? Nie zupełnie. Pozwólcie, że wytłumaczę.
Wielu ludzi Hmongi, którzy zmarli podczas snu, pomimo tego, że wyglądali na zdrowych, mieli choroby genetyczne, które były powiązane z różnymi przyczynami, na przykład chorobami serca. Nie ma znaczenia, czy wierzyli w ducha Dob Cok. Oni i tak zmarliby we śnie. Osoby z tą przypadłością używają specjalne implantowane defibrylatory, które wspomagają serce w krytycznej sytuacji. Kolejnym dowodem na to, że senny paraliż nie ma nic wspólnego z duchami ani paranormalnymi zjawiskami, jest fakt, że naukowcy zdołali wprowadzić szczury w paraliż senny. Są dwie główne fazy snu, N R E M i R E M. Podczas pierwszej z nich ciało regeneruje się, a aktywność mózgu spada, przechodząc w wolne fale. Spowalnia się również tętno, a sny występują rzadko. W tej fazie może również występować lunatykowanie i mówienie przez sen. Natomiast druga faza, R E M, Rapid Eye Movement, czyli szybkie ruchy gałek ocznych, objawia się wysoką aktywnością mózgu i niemal całkowicie sparaliżowanym ciałem. To właśnie w tej fazie występują sny, które zapamiętujemy i przyspieszone tętno. W tej fazie ciało wyłącza możliwość ruchu, żebyśmy na przykład nie zaczęli walczyć w trakcie snu. To przyszło do nas przez ewolucję. Kiedy wspinaliśmy się na drzewa i spaliśmy na nich, aby nie zostać zaatakowani przez drapieżniki, ciało wyłączało się, aby się nie ruszać i z tego drzewa nie spaść. Właśnie podczas fazy R E M możemy doświadczyć paraliżu sennego. Możemy prawie powiedzieć, że paraliż senny to jak lunatykowanie, tylko na odwrót. Twój mózg jest zupełnie obudzony w środku, natomiast twoje ciało totalnie sparaliżowane. Sen łączy się z rzeczywistością, dlatego możesz mieć poczucie, że masz świadomość, w jakim pokoju się znajdujesz. Z kolei fakt, że nie możesz oddychać, pochodzi z tego, że podczas snu oddychamy spokojniej i aktywniej. Nasze obudzone wnętrze chce oddychać, ale śpiące ciało nam na to nie pozwala. To wszystko sprawia, że czujemy się zestresowani, serce nam wali, a oddychać chce się więcej. Dosłownie czujemy się, jakbyśmy się dusili. A to nie jest żaden potwór na klatce piersiowej. A jeśli chodzi o obecność kogoś lub czegoś, brak możliwości ruchu i kontroli nad ciałem sprawia, że twój mózg próbuje sobie to wszystko wytłumaczyć. Tworzy on halucynacje, iluzje, które sprawiają, że masz poczucie obecności kogoś. Dodatkowo twoje poprzednie sny mogą wpływać na uczucia. Czy jest jakaś możliwość, aby uniknąć paraliżu? Odpowiedź brzmi nie. Natomiast podobno ludzie śpiący na plecach doświadczają tego stanu częściej. Nie ma żadnego powiązania z wiekiem ani płcią. Niezdrowy sen również może na to wpływać. Ludzie doświadczający dużo lęku, stresu, z P T S D czy narkolepsją są w grupie ryzyka. Z tego możemy wywnioskować, że właśnie studenci mogą doświadczać tego stanu częściej. Trwa od kilku sekund do kilku minut. Nie ma w tym nic niebezpiecznego, jeśli nie przydarza ci się to zbyt często. Nie ma również żadnych przypadków, aby ktoś od tego umarł.
Ja personalnie nie doświadczyłam tego stanu, natomiast mój chłopak tak. Przydarzyła nam się nawet sytuacja, w której on obudził mnie w nocy, cichym i rzężącym głosem prosząc mnie, abym go obudziła. Na szczęście tak się stało. Dajcie znać, czy kiedykolwiek doświadczyliście tego stanu lub jeśli macie do powiedzenia coś więcej. Zostawcie like i subskrypcję. To był mój pierwszy długi film, więc bardzo chętnie poczytam w komentarzach, co o nim sądzicie. Dzięki za oglądanie.